Dzień Płockich Inicjatyw Pozarządowych był okazją do podziękowania wszystkim, którzy od lat działają na terenie miasta, prowadząc kluby, stowarzyszenia czy organizacje. Impreza odbyła się w Płocku już po raz czwarty, bo jak podkreśla prezydent Andrzej Nowakowski, wszystkie inicjatywy zmierzające do poprawy jakości życia mieszkańców znajdują w ratuszu sojuszników.
To organizacje przychodzą najczęściej ze swoimi pomysłami, przychodzą z projektami, które chcą w Płocku realizować i wówczas miasto włącza się w tę organizację w bardzo różny sposób. Częściowo finansowo, częściowo w formie pomocy organizacyjnej. Są oczywiście także konkursy na początku roku na różnego rodzaju projekty, które, w których organizacje startują. Również w ramach tych konkursów ta pomoc jest świadczona.
Na placu przed ratuszem na mieszkańców i przyjezdnych czekało wiele atrakcji, które przygotowały płockie organizacje pozarządowe. Pogoda dopisała, publiczność też.
Podzieliliśmy stary rynek na strefy. Oczywiście jakby głównym miejscem prezentacji osiągnięć organizacji pozarządowych jest miasteczko organizacji pozarządowych. Na stoiskach, na kramach organizacje nie tylko reprezentują swój dorobek, ale także organizują różnego rodzaju zawody, konkursy, występy z zakresu pomocy, pierwszej pomocy. Tak jak widać, organizacje pozarządowe także zaprezentują swój dorobek artystyczny, czyli scena artystyczna organizacji pozarządowych. Tu będą się prezentować zarówno zespoły taneczne, muzyczne, ale także będą konkursy, występy sportowe, między innymi Płocki Ośrodek, Płocki Uniwersytet Ludowy już z ogromnym dorobkiem też zaprezentuje swój pokaz.
Prezydent wręczył organizacjom klucz do bram miasta. W imieniu organizacji pozarządowych klucz odebrała Bożena Musiał, radna przewodnicząca Płockiej Rady Działalności Pożytku Publicznego, a także dyrektor Płockiego Oddziału Towarzystwa Wiedzy Powszechnej. Od tego momentu miastem zawładnęli pasjonaci sportu, tańca, śpiewu czy samodoskonalenia się. Przy okazji Dnia Inicjatyw Pozarządowych niezwykły w skali kraju pomysł przedstawił Cezary Supeł, pełnomocnik do spraw przedsięwzięć innowacyjnych i badawczo-rozwojowych.
Pomysł na stworzenie geoportalu jest naturalną konsekwencją prac i analiz dotyczących projektu Smart Płock, Smart City dla Płocka, nad którym pracujemy z, wspólnie z Płocką Radą do Spraw Innowacyjności i Działalności Badawczo-Rozwojowej od kilku miesięcy. Potrzebna była platforma i potrzebna jest platforma, która w jakiś sposób integrować będzie wszystkie funkcjonalności tego geoportalu. Taką platformą musi być platforma informacji przestrzennej, a najlepszą formą jest właśnie geoportal. Stąd propozycja czterech uczelni. Politechniki Warszawskiej, która jest jakby liderem tego przedsięwzięcia, ale uczestniczy w nim również Uniwersytet Jagielloński, Uniwersytet Warszawski i Uniwersytet Wrocławski, na przygotowanie takiej właśnie koncepcji geoportalu, portalu spraw miejskich. Tutaj nazwa nie jest istotna, istotne jest to, co będzie prezentowane.
dla właśnie Płocka.
Platforma informacyjna dla miasta Płocka to pierwszy krok do realizacji projektu konsorcjum utworzonego przez Politechnikę Warszawską, Uniwersytet Warszawski, Uniwersytet Jagielloński i Wrocławski z Urzędem Miasta. Konsorcjum chce wykonać projekt dla Narodowego Centrum Badań i Rozwoju, zakładający powstanie pierwszego w kraju inteligentnego miasta Smart City.
Geoportal jest takim specjalnym rodzajem strony internetowej, na której mamy zintegrowaną mapę elektroniczną w różnych skalach i bazę danych. Czyli użytkownik takiej strony internetowej może zobaczyć, gdzie jest dany obiekt i dowiedzieć się, jakie pełni on funkcje. Ale może być to nie tylko geoportal, który pełni rolę inwentaryzacyjną, czyli pokazuje to, co jest w tej chwili. Może również być narzędziem wspomagającym planowanie przestrzenne, na przykład w zakresie budżetu obywatelskiego. Można by wyobrazić sobie sytuację i mamy nadzieję, że w przyszłym roku tak będzie w Płocku, że użytkownik, posługując się czy stroną internetową przy użyciu swojego domowego komputera, czy też komórką, konkretnie smartfonem, wskazuje daną lokalizację i mówi, że w tym miejscu chciałbym, żeby na przykład było źródło wody oligoceńskiej, naprawiony chodnik, zbudowana ścieżka rowerowa, czy też przystań. E, można sobie wyobrazić sytuację, w której taka strona internetowa jest wykorzystywana też do takiej szerokiej partycypacji społecznej, czyli są tacy, którzy zgłaszają pomysły, są tacy, którzy je komentują, ulepszają, mówią, że budżet jest nierealistyczny, można to zrobić taniej, być może wymaga to więcej pieniędzy i również samo głosowanie może odbywać się za pośrednictwem geoportalu. Mieszkańcy, oczywiście mając odpowiednie uprawnienia dostępu, głosują, wspierają dane projekty, te uważają za godne realizacji, inne zaś za mniej istotne dla rozwoju miasta. To jest taka pierwsza faza realizacji naszego pomysłu, czyli taka inteligentna mapa miasta z zaznaczonymi lokalizacjami zgłaszanych budżetów obywatelskich pierwszej, drugiej, trzeciej i kolejnych edycji.
A jeśli już jesteśmy przy budżecie obywatelskim, to przypominamy o głosowaniach, które nadal trwają.
Ruszyło głosowanie, potrwa dwadzieścia jeden dni. Przez kolejne dni będzie można spotkać punkt do głosowania na każdym z dwudziestu jeden płockich osiedli. Będziemy wybierać spośród projektów ogólnomiejskich i spośród projektów osiedlowych. Każdy może oddać po jednym gło-, głosie na każdą kategorię. Zapraszamy. Lista projektów znajduje się na stronie w w w kropka moje miasto kropka plock kropka e u. Tam wszystkie szczegóły. Zachęcamy do głosowania i wybierania spośród propozycji zgłoszonych przez Płocczan.
Podczas Dni Inicjatyw Pozarządowych został też rozstrzygnięty konkurs Zielony Płock. Laureatów przedstawiła Ewa Pietrzak, pełnomocnik prezydenta do spraw organizacji pozarządowych, a nagrody wręczali prezydent Nowakowski, jego zastępca Roman Siemiątkowski i członkini konkursowego jury Iwona Krajewska, prezeska Płockiej Lokalnej Organizacji Turystycznej.
W kategorii balkon, taras, loggia, okno zwyciężyła Renata Raczyńska za zielone podwórko ogródek przydomowy. Najwyżej oceniona została wspólnota mieszkaniowa przy ulicy Wańkowicza pięćdziesiąt. W kategorii teren zielony wokół obiektu użyteczności publicznej triumfował hotel Czardasz, a najpiękniejszy ogródek działkowy miała Anna Czemerys z R O T imienia Tadeusza Kościuszki przy ulicy Gwardii Ludowej.